Witam, jestem JJayJoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Le... Okej, poszedł sobie. Uuu. E, e, serii Lets Play God of War Chains of Olympus. Jak widzieliście, mieliśmy bliskie spotkanie z bazyliszkiem. Na szczęście pogryzł sobie jakiegoś człowieczka i, i, i już nie chciał z nami walczyć specjalnie. Dzięki Bogu! Uhu. Nie wiem jak wy, ale mi ten bazyliszek w ogóle się nie podoba w tym mieście. Nie pasuje całkowicie do wystroju. A ta krew, którą pozostawia wszędzie po sobie, tym bardziej, naprawdę. No nie powiem, że Kratos nie pozostawia krwi. No ale <clears throat> bazyliszek jest, jest gorszy, tak uważam. Nie, w, w ogóle nie, nie pasuje to w ogóle. Tak, jak zwykle musiałem wszystko sprawdzić, wybaczcie mi. Eee. Co jakiś czas mogę zabrać ciało człowieka pogryzionego przez bazyliszka. Niedociućkany landrynek taki to jest. Patrzcie. Tak, Kratos, pewnie, podnieś, po, może się przyda, nie? Jasne. Wstydziłbyś się, człowieku. Ty hieno cmentarna! Znaczy, no niekoniecznie cmentarna. Czy właśnie muzyka w tle dostała orgazmu? No nie, tak mi się wydawało, że, że chórek się ucieszył. <clears throat> Ale wracając do gry, rozbijamy kolejne dzbanki. Nie wiem po co. Zabijamy kolejnych żołnierzy. Wiem po co. Dla zabawy. Haha. Dzbanki też dla zabawy chyba. No, taka, ta, taka jest prawda. Przepraszam, dzbanek mi kiedyś coś zrobił bardzo złego i do teraz muszę się wyżywać na nim. Tak, dzbanki nabijały się ze mnie w szkole. Wyzywały mnie dzbanki, dlatego w tej grze będę często rozbijać dzbanki. Przyzwyczajcie się. A skrzynki mnie biły. Tak. No, mówię wam, wiem, miałem dziwne życie bardzo. Przyzwyczajcie się. Chyba się przyzwyczailiście. Postaram się niedługo zacząć nagrywać na żywo God of War. O ile to będzie w ogóle możliwe. A jak nie będzie możliwe, to nie będę nagrywać na żywo. Ha, ha, ha. I'm Eve. Nie, nie, nic nie mówię. O shit. Uwaga. Uwaga. God damn it. Uff. Teraz widzieliście cięcie. A ja się bałem, bo na moim programie zamiast dalszej części filmu widzę teraz po prostu biały pasek i zmartwiłem się, że wy też będziecie widzieli po prostu tylko białe tło, co by mnie bardzo załamało, ale ja się nie załamałem. Chwilę grozy przeżyłem. Uu, ale adrenalinka poszła.
No, patrzcie. I w tym momencie musiałem zrobić cięcie, bo jestem głupi. <laughs> Tak. Moje korbki w mózgu zaczęły, zaczęły się obracać i dopiero teraz rozkminiłem, że trzeba tą skrzyneczkę wziąć. Z buta! No nie. Z buta! Jest! Udało się. Tak, najpierw tą skrzyneczkę musimy położyć, a potem tego landrynka niedociućkanego przez bazyliszka położyć na drugim guziczku. Uff. W tym mom- nagrywam ten odcinek, kiedy to na dworze jest temperatura trzydzieści stopni. Ja pierniczę, to jest masakra. Ale przynajmniej czuję się jak w Grecji antycznej. Uff. Tak, zabierzemy to, podłożymy tutaj. Przesuniemy skrzynkę. Znowu zabierzemy... Nie, no nie mogę na to patrzeć. Czy naprawdę twórcy gry musieli nam kazać nosić te ciała? Człowieka pogryzł bazyliszek i nawet go nie zjadł. Gościu został tak znieważony, że bazyliszek odmówił, żeby go zjeść. Po prostu go pogryzł i wypluł. A jeszcze Kratos teraz go używa jako odważnika do guzików. Wybaczcie mi, ale to jest przekichany los. Teraz będzie jeszcze docięcie, uwaga. Haha! Kratos, pokaż, jak się cieszysz. Jej, cieszę się, cieszę się, jej, jej. Jestem czarny. Znaczy jeszcze nie teraz. W trzeciej części będę czarny, tak, jej. <clears throat> To ja znowu J J Joker. Przed chwilą mówił Kratos. I kolejna biała skrzynka, w której mamy piórko Feniksa. Bardzo męski przedmiot. Swoją drogą ciekawe, gdzie on te piórka wsadza. Nie, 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 nieważne. Otwieramy kolejne drzwi. I co się za nimi kryje? Nic! Uhu, koniec planszy. Most brukliński chyba, tak? Dobrze widzę? Tak, dokładnie. Jesteśmy teraz na Brooklynie. O shit. O shit. O! Oh, fuck me! Um, cześć! Masz jeszcze jakieś... Sorry za to oko, nie, nie... Dobra, gościu, teraz naprawdę zostaniesz. Nie ma, trudno. Boję się jak cholera, a i tak ci zatłukę. Ha, i co? Dobrze ci tak, co? No, gubisz się. No, próbuj mnie trafić. Pudło. Cicho tam na dworzu. No. A, masz jakieś stępione zęby, nie potrafisz nawet mnie ugryźć.
Uwaga, cięcie teraz. Jak zwykle ktoś musi przerwać nawet w walce z bazyliszkiem. Oh yeah, epic. Pierwszy boss, ale od razu hardkorowo, nie? Potem już może być chyba tylko lepiej, nie sądzicie? Już będą coraz więksi bossowie, tak jak na przykład w God of War trzy. Prawda? Prawda, że tak będzie? Prawda? Zobaczymy. Haha, uciekaj, uciekaj ty mały tchórzu. Z daleka wydajesz się naprawdę mały. Dobra, jesteś coraz większy. Rośniesz w oczach, jak na drożdżach. I z tego co pamiętam, to... Uuu, drugie oko. Nie, trochę nad okiem chyba. Tak, teraz będzie fail z mojej strony niestety. O, Kratos, ty ciapo. To nie ja, to Kratos. Ale teraz będę kręcić tym joystickiem jak szalony. Patrzcie, jak mały Kaziu. Jezus! Chodź tu do mnie! Oh yeah! Tak, to jest, jak się zadziera z J J-em, znaczy z Kratosem. Znaczy z J J-em i Kratos. Uuu, au, au, au. Nie ma tak dobrze. Gdzie z tymi zębami? E, uważaj z tą jedynką. Do dentysty radzę iść. Masz... Naprawdę, potem będziesz miał problemy. Dobra, nie chcesz, to nie słuchaj, ale ja cię ostrzegałem. I tik-taki. Zainwestuj w tik-taki. Bo ten ogień to naprawdę nie jest normalne. Znowu uciekasz. Jesteś jak... Nie, nie, nie będę, nie będę, nie będę przeklinać, bo nie powinienem. Prawda? A jak powinienem, to napiszcie. Nioch, nioch. I ponownie. Teraz um, dla tych, kto grali w Mortal Kombat. Get over here! Oh yeah. Ponownie. Główka boli, co? O, a papik by się przydał pewnie. Jakiś taki niewyraźny jesteś. Ale spokojnie, to normalne. Przy wal walce z Kratosem i J J-em komentującym to jest normalne, żeby... Au, u, tak, oje. Finish. Teraz się na chwilę zamknę. Boom! Headshot! Sorry. Nie mogłem się opanować. Ale mu szczękę wygło.
Fulfilling his commitment to the gods, Kratos defeated the basilisk brought forth by the Persians. But this small victory would not satisfy the man who had come to be known as the Ghost of Sparta.
Podobają wam się napisy?
Is this all you would have me do?
Mam nadzieję, że tak.
Is there nothing else?
Ale naważyłem bigosu.
Seeing the sun plummet through the sky and the world plunge into darkness, Kratos knew this was not a sign from the gods.
I Kratos tak samo myśli, spójrzcie na jego wyraz twarzy. O kurde.
What treachery is this?
Przegłem pałkę. Sorry, nie chciałem.
Setting his sights on the glowing horizon, Kratos made his way toward the mysterious light. But there was more afoot than Kratos could possibly know.
Bu!
In the darkness, Morpheus, the god of dreams, awakened to a world where he and only he wielded power.
Sorry.
The land was slowly overrun by a black fog that engulfed everything it touched.
Okej, to już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Na razie. Ledwo z czasem jak zwykle. Uff.